Pan Tadeusz.
Szanowni parlamentarzyści, organizatorzy, komitety protestacyjne, drodzy mieszkańcy Brzezin. Chcę podzielić swoją wypowiedź na dwie części. Mówimy w tej chwili cały czas o zaszłości już historycznej, gdzie następuje grabież naszych nieruchomości i dobytków niejednokrotnie kilku pokoleń. I to się dzieje na oczach parlamentarzystów i na naszym żywym organizmie. Druga część to pokażmy swoją siłę i zwartość, że nie można budować na krzywdzie ludzkiej, nawet gdyby miało to dotyczyć jednego gospodarstwa, jednej rodziny lub jednej osoby. To jest dla mnie nie do pojęcia. Jako strażak z pięćdziesięcioletnim doświadczeniem, bagażem, na sztandarze mam napisane Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Ale jaki ratunek? Szanowni Państwo, pierwsza rzecz. Musimy robić badania środowiskowe, dlatego że ci grabieżcy, ja będę mówił po imieniu, ja się nie boję, dla mnie tydzień bez prokuratury, policji lub sądu jest tygodniem straconym. Proszę Państwa, ja nie przyjechałem zdobywać u Państwa poklasku. Umówmy się, że ja będę mówił, a nie będziecie Państwo klaskać, żeby nie było tak, że to jest wszystko poustawiane. Otóż moja determinacja jest tak duża i Państwa powinna być też. Ja stoję przy ścianie i nie mogę zrobić nawet pół kroku do tyłu. Więc jaką mam szansę? Tylko obrony. Jak mnie ktoś atakuje, muszę się bronić. Atakuje mnie pan minister Horała w chamski sposób, nieodpowiedzialny, jako prawnik, jako politolog. Dla mnie on jest takim samym zerem jak pan minister Ziobro. Szanowni Państwo, y, musimy to, co powiedziałem, będziecie chcieli, to zrobicie. Ale my już w swoim środowisku, bo ja akurat też mam taką trochę inną sytuację, że moje gospodarstwo rodzinne, córki i syna i moje z żoną jest na trzech powiatach, na czterech gminach, w dwunastu miejscowościach, w osiemdziesięciu kawałkach. Gospodarstwo i dwie trzecie naszych nieruchomości idzie pod lotnisko.
A co z pozostałymi rzeczami? Ja mam niby się gdzie przeprowadzić, ale co ja mam z tym wszystkim zrobić? sto dwadzieścia dni? No nie bądźmy i nie żartujmy z ludzi. To się po prostu nie da. Ps-, psują, popsuli prawo i psują go dalej. To, co pani poseł powiedziała, ustawę o gospodarce nieruchomościami, wykreślić jeszcze prawo y, y, korzyści. Nad wami, nad nami latały drony, naruszając prawo, prawo własności nabyte i niezbywalne. Nad wami prawdopodobnie również latał helikopter z ogromnym kręgiem. Szanowni Państwo, to jest naruszanie przestrzeni i prywatności. To podlega karze. My wystąpiliśmy do prokuratury z artykułu sto dziewięćdziesiąt a paragraf jeden, sto dziewięćdziesiąt trzy naruszanie naszego miru domowego kodeksu karnego i artykułu dwadzieścia trzy kodeksu cywilnego. Są prowadzone po postępowania wobec policji, wobec pana ministra Horały, wobec pana prezesa Wilka. Badania środowiskowe, które my robimy w swoim terenie, to jest gmina Jaktorów, Wiskwitki, Teresin, Baranów. My szukamy obiektów, bo ja rozumiem, że człowiek tu się nie liczy w ogóle, to jest gorzej jak przedmiot, ale my szukamy również tego, gdzie łamane jest prawo i musimy to wykazać. Jest ze mną Karina Kozłowska, ona reprezentuje ekologów i my rozpoczęliśmy szukania obiektów chronionych prawem Unii Europejskiej, dyrektywami Unii Europejskiej oraz prawem krajowym. To już było tu wspomniane, Natura dwa tysiące, pachnica dębowa, jest to traktatem berneńskim chronione. I musimy być przygotowani, szanowni państwo, z tymi raportami i z tymi oznacznikami, w których miejscach to jest, że robisz zdjęcia, to włączaj lokalizację, żeby można było to udokumentować. Chcemy wyprzedzić raport środowiskowy, która spółka będzie składać, czy to w, kolej, w korytarzach kolejowych, czy lotnisku, czy drogowych. My mamy tam już zagwarantować, że ma to do nas ten raport dotrzeć, do organizacji społecznych, do was, celem oceny i nie monologu, a dialogu, bo to są dwie różne rzeczy. I my mamy przedstawić kontrargument. My namawiamy swoje gminy, bo nie mamy pieniędzy na badania. To jest również pewien problem. Ale być może powoli gminy wejdą w to i sfinansują. To jest istotne i ważne. Ale tu bardzo się cieszę, że taka grupa duża parlamentarzystów jest. Z mojej inicjatywy i marszałka Kamińskiego, wicemarszałka Senatu, powstał zespół parlamentarny do spraw C P K. Panowie parlamentarzyści, mam trochę obawy, Nie, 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 ja nie chcę tu atakować ani nic, ja wręcz...
Chcielibyśmy właśnie oddać głos tutaj. Chcielibyśmy, żeby Państwo też zabrali głos jakby z tej strony.
Okej, okej. Okay. Ustosunkuję się do tego, co, co właśnie powiem. I oczekiwałem i oczekuję nadal, że tam właśnie pod względem prawnym będziemy bronić, żeby nie łamać tych praw i żeby prawa popsutego nie psuć dalej. Również w Sejmiku Mazowieckim powstała specjalna komisja do spraw C P K. Nie tak dawno, przedwczoraj było pierwsze posiedzenie wyjazdowe właśnie w Kaskach. My potrzebujemy czego? Oprawy prawnej do naszych działań, naszych stowarzyszeń, ale na komisji również powiedziałem, nam również potrzebna już jest ochrona zdrowia, czyli psychologowie. Ludzie w terenie nie wytrzymują tej presji nękania nas przez okres pięciu lat. Ważną rzeczą jest również to, to teraz sprawdzimy, na ile jesteśmy zorganizowani, bo tak jak tu jedna z pań powiedziała, a ja jestem za płotem, to mnie nie dotyczy, a my w środowisku naszych gmin też mówili, jak jestem za płotem lotniska, to mnie nie dotyczy. Dzisiaj bardzo się cieszę, że z, zewrzemy swoje szeregi. Trochę może i chaotycznie to robimy, prawda, Karina? Powstał protest ogólnopolski i należy go zrobić skutecznie. Na tyle skutecznie, że tych miejsc w Polsce z zablokowaniem dróg ma być masa, bo w ten sposób może dotrze do tych, którzy podejmują idiotyczne decyzje.